Idąc na wycieczkę w nieznane, prawdziwy podróżnik zabiera ze sobą kompas. Igła kompasu zawsze ustawia się w tą samą stronę, a dzieje się tak dlatego, że Ziemia to gigantyczny magnes. Igła kompasu ustawia się wzdłuż linii, które łączą ze sobą dwa bieguny. Pole magnetyczne Ziemi chroni nas też przed promieniowaniem z kosmosu. Chroni tak jak parasol chroni przed deszczem. Ale źródłem pola magnetycznego jest nie tylko Ziemia, może nim być także zwykły magnes. Popatrzcie, jak działa na igłę magnetyczną. Oprócz Ziemi i zwykłego magnesu, źródłem pola magnetycznego może być także przewodnik z prądem. Czy to można jakoś sprawdzić? A pamiętacie kompas? Cewka to nic innego jak zwinięty przewód elektryczny. Zachowuje się jak magnes, gdy w przewodzie płynie prąd. Popatrzcie. Gdy wkładam do cewki magnes, jego igła porusza się. Takie urządzenia znajdziecie w głośnikach, w silnikach elektrycznych i w niektórych zabawkach. Magnesy mają dwa bieguny, północny i południowy. Gdy zbliżamy do siebie dwa magnesy tymi samymi biegunami, odpychają się. Ale gdy zbliżamy przeciwnymi, przyciągają się. Elektromagnesy także mają dwa bieguny. Gdy odpowiednio podłączymy prąd, są nie do rozerwania. Jak to można wykorzystać? Na przykład w składnicach złomu do przenoszenia dużych metalowych przedmiotów, w urządzeniach do segregacji śmieci albo w dzwonkach elektrycznych, jakie na pewno macie w szkole.